Jeszcze nie wystartowałem, mam już donate. I co teraz?
Kwiatek wetkuje. sto złotych.
Jeszcze nie wystartowałem, już donate.
C chociąż top dwa.
Jeszcze nie wystartowałem.
Alosia, więcej niż pięć złotych. C ci w dupę.
<laughs> No nie no. Dobra widzowie, niech się liczy. Niech się liczy, niech się liczy, niech się liczy. Dobra, nie będziemy, niech się liczy. Niech się liczy, Natalka, pójdę im na rękę, niech się liczy. Proszę państwa, ale liczy się od momentu, jak kliknę, żeby nie było. pięć minut do dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, trzymaj mnie w opiece przed Kwiatkiem, Alosią, Julcix i innymi potencjalnymi donatorami. I przed Cebulionem. <laughs> Skromnie. Mo- może i skromnie, ale... Ale gest.
Cebulajon face.
Cebulajon?
dwa złote.
<laughs> Cebulajon.
Skromnie.
Dziękuję bardzo, Cebulajon. Ja pierdolę! pięćset złotych! pięćset złotych! Matko Bosko! pięćset złotych! Czy ty mi całą wypłatę wysłałaś, Julka, ty jesteś pierdolnięta! Kurwa mać! pięćdziesiąt godzin na liczniku! Jo pierdolę! No, kosmos! Kosmos, kurwa kosmos! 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 A to dopiero...
Julcix. pięćset złotych.
Minuta minęła dopiero!
No to łap szybko.
Minuta dopiero minęła! Matko Bosko! Boże, ej! Ciebie szatan opętał, ciebie szatan opętał. Ja ci rozgrzeszam. I ducha. O nie, V V V! Ojej, ojoj. Nie, tylko nie V V V. Tylko nie V V V. Tylko nie V V V. Tylko nie V V V.
F O R T I.
Tylko nie V V V.
dwa złote. V V V.
O Boże, dziękuję za V V V tylko. Boże, dziękuję za V V V, nie V V V. Boże, Julka, naprawdę, szatan cię opętał. Należysz do zakonu Shaolin! <laughs> Bardzo ci jeszcze raz, Julka. Łącznie? Ze sto pięćdziesiąt będzie, jak doliczę tamto. sto pięć go-, sto pięćdziesiąt godzin na liczniku.
K siedem C U. pięć złotych. I love Alosia.
I love Alosia? Nie, nie, nie da się inaczej tego opisać, no kurwa. <laughs> Kolejne nagrody będą na cały tydzień, nie? <laughs> Szok! Dziękuję bardzo jeszcze raz.
F O R T I.
To ja zmienię szybko cel.
dwa złote. V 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
Jeszcze V V-em dowalił, nie? Poczekajcie, ja szybko zmienię cele, żeby nie było.
V V V V V V V V
Eee, to już się wbiło. Ile tego V V jeszcze?
V V V V V V V V.
Dobra, wiem, na co będziemy zbierać. Tego. No nie, no tylko nie to, no Cebulion, naprawdę.
Okulary Chanel pokazują nową drogę.
Przepraszam, pomyliłem.
Face.
Tyle.
Dwa złote.
Pomyliłem się.
Nawias otwierający nawias, zamykający nawias, otwierający.
Oj nie. Nie, ja to skipuję w piździe. Dziękuję, Cebulion, ale mówię piąteczkę, jeszcze duszko zrobię. cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Koniec czasu, koniec czasu, koniec czasu. Uff, nareszcie, kurwa mać. Co tu się stało? Mam łącznie... O Bogu. Dobra, poczekaj, zaraz zobaczę.
Miłosz Koszyk. <clears throat> Dwa złote.
Dziękuję.
Nie no, podziwiam dwa tysiące pięćset tysięcy w pięć dni stycznia Xidi. Ciekawie powiem ci, zaczynasz rok, powodzenia i oby więcej miłego wieczorku i miłego streamka.
Mm. A to jest ty, Rikuś? Nie, nie wiem, czemu ciebie nie było, ale bardzo ci, Rikuś, dziękuję za cztery złote. Dziękuję ślicznie, buziaczek. Eee, przypomnę, że wysłałem, jak jeszcze przedłużanie było. <clears throat> Dobra, to było...